Słowa Ewangelii według świętego Łukasza. Gdy upłynęły dni ich oczyszczenia według prawa mojżeszowego, rodzice przynieśli Jezusa do Jerozolimy, aby przedstawić Go Panu. Tak bowiem jest napisane w prawie pańskim. Każde pierworodne dziecko płci męskiej będzie poświęcone Panu. Mieli również złożyć w ofierze parę synogarlic albo dwa młode gołębie zgodnie z przepisem prawa pańskiego. A żył w Jeruzalem człowiek imieniem Symeon. Był to człowiek sprawiedliwy i pobożny, wyczekujący pociechy Izraela, a Duch Święty spoczywał na nim. Jemu Duch Święty objawił, że nie ujrzy śmierci, aż zobaczy Mesjasza Pańskiego. Z natchnienia więc Ducha przyszedł do świątyni, a gdy rodzice wnosili dzieciątko Jezus, aby postąpić z nim według zwyczaju prawa, on wziął je w objęcia, błogosławił Boga i mówił: Teraz, o władco, pozwalasz odejść słudze Twemu w pokoju według Twojego słowa, bo moje oczy ujrzały Twoje zbawienie, które przygotowałeś wobec wszystkich narodów, światło na oświecenie pogan i chwałę ludu Twego Izraela. A jego ojciec i matka dziwili się temu, co o nim mówiono. Symeon zaś błogosławił ich i rzekł do Maryi, matki jego: Oto ten przeznaczony jest na upadek i na powstanie wielu w Izraelu i na znak, któremu sprzeciwiać się będą. A twoją duszę miecz przeniknie, aby na jaw wyszły zamysły serc wielu. Była tam również prorokini Anna, córka Fanuela z pokolenia Asera, bardzo podeszła w latach. Od swego panieństwa 7 lat żyła z mężem i pozostała wdową. Liczyła już sobie 84 lata. Nie rozstawała się ze świątynią, służąc Bogu w postach i modlitwach, dniem i nocą. Przyszedłszy w tej właśnie chwili, sławiła Boga i mówiła o nim wszystkim, którzy oczekiwali wyzwolenia Jeruzalem. A gdy wypełnili wszystko według prawa pańskiego, wrócili do Galilei, do swego miasta Nazaretu. Dziecię zaś rosło i nabierało mocy, napełniając się mądrością, a łaska Boża spoczywała na nim. Drodzy siostry i bracia, prawo mojżeszowe postanawiało, że 40 dni po narodzeniu męskiego potomka każda izraelska niewiasta powinna zanieść syna do świątyni jerozolimskiej, żeby podziękować Bogu za szczęśliwy poród. Za otrzymanie tak wielkiego daru, jakim jest dziecko, aby ofiarować swego pierworodnego syna i wyprosić dla niego Bożą opiekę i błogosławieństwo. Dzisiejsza Ewangelia opowiada, że uczyniła to również Maryja. W 40. dniu po porodzie zaniosła Jezusa do świątyni, aby podziękować Bogu za wielki dar wybrania. W świątyni pańskiej spotkała starca Symeona. Ten oświecony światłem Ducha Świętego rozpoznał w dziecięciu Zbawiciela. Przepełniony szczęściem i radością wziął dziecię w swoje objęcia i wyśpiewał, wygłosił hymn Teraz, o Władco, pozwalasz odejść słudze Twemu w pokoju według Twojego słowa, bo moje oczy ujrzały Twoje zbawienie, które przygotowałeś wobec wszystkich narodów, światło na oświecenie pogan i chwałę ludu Twego Izraela. Do dziś odmawiany jest ten hymn w brewiarzu na zakończenie dnia w komplecie, zwany jako pieśń Symeona. Chrystus ofiarowany w świątyni według prawa mojżeszowego staje się według słów z pieśni Symeona światłem na oświecenie pogan. Albo jak mówi święty Jan w swojej Ewangelii, Chrystus jest światłem prawdziwym, które oświeca każdego człowieka przychodzącego na ten świat. Co znaczą jednak te teologiczne i takie okrągłe sformułowania w naszym codziennym życiu? Czy Chrystus rzeczywiście oświeca coś w naszej codzienności, w naszym zmaganiu się z kłopotami, chorobami, problemami, w mojej rodzinie, w moim domu, w moim miejscu pracy, w szkole? Co znaczy to, że Chrystus ma być światłem mojego życia? Światło, moi drodzy, jest po to, abym zobaczył, jaki jest ostateczny cel i sens mojego życia. Aby przy pomocy tegoż światła moje oczy ujrzały zbawienie, tak jak oczy Symeona. Aby ono mnie oświeciło, abym nie był człowiekiem żyjącym w ciemnościach. W przeciwnym wypadku będę chodził po omacku i żył w ciemności. Moi drodzy, to dzisiejsze święto należy nazwać, myślę, świętem światła. Nazywamy je też świętem Matki Bożej Gromnicznej, bo przychodzimy na mszę świętą ze świecami, z gromnicami. Człowiek potrzebuje światła, nie może długo żyć w ciemności. Ciemność jest spowodowana grzechem, brakiem miłości, zamknięciem się w egoizmie. Im więcej ciemności, tym więcej niepokoju, lęku i braku pewności. Pan Jezus mówi dzisiaj do każdego z nas: jestem światłością świata. Kto idzie za mną, nie będzie chodził w ciemności, lecz będzie miał światło życia. To dzisiejsze święto, jak wspomniałem, było nazywane w pobożności ludowej i jest nazywane świętem Matki Bożej Gromnicznej, bo Maryja dała światu światłość. Zgodnie ze starą tradycją przynosimy do kościoła świece, które zostaną poświęcone. Jaka jest, drodzy, symbolika świecy, którą przynosimy w święto Matki Bożej Gromnicznej? Świeca może być symbolem ludzkiego życia. Kiedy zostanie zapalona, zaczyna jej systematycznie ubywać. Podobnie jest z naszym życiem. Od momentu, w którym je otrzymaliśmy, od Boga dni naszych systematycznie ubywa. Z każdą godziną, z każdą sekundą staje się ono coraz krótsze. Świeca jest także symbolem ofiary. Spala się własnym kosztem i dlatego od wieków utożsamiano ją z ofiarą. Między innymi dlatego zawsze płonie na ołtarzu podczas sprawowania Najświętszej Ofiary Eucharystii. Dziś ta świeca, którą w to święto trzymamy w ręku, stawia nam pytanie. Stawia mi, tobie pytanie, czy stać mnie na ofiarę. Życie, moi drodzy, nieustannie żąda od nas rozmaitych ofiar. Nie można być dobrym mężem, żoną, matką, ojcem, dzieckiem, księdzem, siostrą zakonną, nie składając ofiary. W naszych czasach myślę, że to sprawa wielkiej wagi. Pytamy dzisiaj, zastanawiamy się, dlaczego tak wiele małżeństw się rozpada, dlaczego ciągle wzrasta liczba związków na tak zwaną próbę, dlaczego rodzice często płaczą z powodu syna, córki, synowej czy zięcia, dlaczego tylu ludzi tonie w jakimś pogmatwaniu, zagubieniu sensu i celu swego życia, dlaczego ludzie odchodzą od Boga, od Kościoła, składają akty apostazji. Odpowiedź jest stosunkowo prosta. Brak ofiary. Brak gotowości do wyrzeczeń, do poświęceń, do rezygnacji z własnego widzimisię dla dobra szczęścia drugiej osoby, dla dobra rodziny, Kościoła czy całego społeczeństwa. I przynosząc dzisiaj na to święto ofiarowania Pańskiego gromnicę, trzeba zapytać siebie, czy stać mnie na ofiarę. Szczególną ofiarę składają osoby powołane do życia zakonnego, konsekrowanego. W święto Ofiarowania Pańskiego obchodzimy co roku Dzień Życia Konsekrowanego. W katedrach wokół biskupa gromadzą się osoby życia konsekrowanego, które poprzez śluby zakonne ofiarowały się w pełni Chrystusowi na służbę w Jego Kościele. Wszystkie te osoby dziś właśnie biorą udział w uroczystej Eucharystii, w trakcie której odnawiają akt konsekracji i pragnienie bezinteresownej służby Chrystusowi w braciach i siostrach. Dziś jest szczególnie podkreślana ich cicha praca, modlitwa, ofiara, służba. To także okazja, aby podziękować im za właśnie tę służbę, którą ofiarnie sprawują, często dla dobra też całego społeczeństwa, prowadząc domy opieki, przedszkola, hospicja, szkoły i wiele, wiele innych miejsc służącym społeczeństwu. Moi drodzy, co jeszcze symbolizuje świeca? Świeca jest symbolem wiary. Na chrzcie otrzymaliśmy zapaloną świecę jako symbol światła wiary i we wszystkich ważnych momentach życia Kościół podaje nam zapaloną świecę, przypominając łaskę wiary. Pierwsza komunia święta, sakrament małżeństwa, sakrament kapłaństwa, śluby zakonne, mogiła wreszcie, dlatego mówimy o gromnicy, którą stawia się w momencie śmierci kogoś z naszych bliskich przy umierającym. Otrzymaną na chrzcie świętym wiarę trzeba przenieść jak te świece przez całe życie, a nie jest to wcale takie łatwe.
Świeca jest wreszcie symbolem chrześcijaństwa. Chrystus powiedział: ja jestem światłem dla świata, a wy jesteście światłością tego świata. W ten sposób określił nasze wspaniałe zadanie wobec całego stworzenia. Mamy być jak światło zapalone w ciemnym pokoju. Ludzie niewierzący winni budować się, patrząc na chrześcijanina, który jest światłem, który daje dobry przykład, który właśnie jest tym światłem dla świata. Tak niech świeci wasze światło przed ludźmi, aby widzieli wasze dobre uczynki i chwalili Ojca, który jest w niebie, mówi Pan. Czy tak jest w moim życiu? Czy ludzie budują się moim dobrym przykładem życia, czy może wręcz przeciwnie, gorszą się? Czy mam czyste sumienie? Czy jestem światłem, które innym wskazuje drogę? Czy też tego światła może w ogóle nie widać? Moi drodzy, kiedyś ludzie wychodząc w ten dzień z kościoła nieśli zapalone świece do swoich domów, nieśli światło. Bardzo piękny jest, myślę, ten zwyczaj. Jest w nim zawarta głęboka prawda, którą wyraża dzisiejsze święto Ofiarowania Pańskiego, a która mówi, że Chrystus jest światłem, które świeci w ciemnościach ludzkiego życia. Weźcie, moi drodzy, to światło ze sobą, weźcie Chrystusa do swoich domów. Niech On rozświetla mroki waszego codziennego życia i niech Maryja, Matka Boża Gromniczna, będzie nam przewodniczką, która będzie te drogi także oświecać. Amen.